Cześć, z tej strony Klaudia. Dzisiaj porozmawiamy o zabiegu lipolizy iniekcyjnej. E, lipoliza to innowacyjna metoda redukcji tkanki tłuszczowej, umożliwiająca precyzyjną i skuteczną walkę z tkanką tłuszczową, zlokalizowaną zarówno na twarzy, jak i na ciele. Podczas zabiegu lipolizy substancje lipolityczne wprowadzane są pod skórę, gdzie rozkładają nagromadzone tkanki tłuszczowe. To proces, który skutkuje redukcją zlokalizowanego miejscowo tłuszczu. Co wyróżnia lipolizę? To nie tylko efektywność w redukcji tkanki tłuszczowej, ale także bezpieczeństwo i minimalny okres rekonwalescencji. Pacjenci cenią sobie możliwość modelowania sylwetki oraz wysmuklenia owalu twarzy bez potrzeby korzystania z procedur chirurgicznych. Lipoliza to sposób na osiągnięcie wymarzonej sylwetki, zwłaszcza w obszarach trudno dostępnych dla mm, tradycyjnych metod odchudzania.
Jak Mhm.
W krótkim czasie możesz zauważyć, jak niechciane fałdy ulegają redukcji, a Twoje ciało zyskuje nowe proporcje. Odkryj, jak ta metoda może przyczynić się do podkreślenia Twojej naturalnej urody i sprawić, że poczujesz się pewniej we własnej skórze. Jeśli jesteś zainteresowana bądź zainteresowany lipolizą iniekcyjną, serdecznie Was zapraszam do Kliniki Młodości Blanki Pawłowskiej, gdzie dobierzemy terapie indywidualne do Waszych potrzeb. Do zobaczenia!